Zastanawiałaś się kiedyś, jak mówi do Ciebie Twoje ciało? Jeżeli tak, to dzisiejsze nagranie pokaże Ci moją perspektywę patrzenia na to, jak odczytywać sygnały z ciała, jak w ogóle się z nim porozumiewać, jak odpowiadać na jego potrzeby. Bardzo lubię ten sposób patrzenia na ciało, używam go na co dzień zarówno w moim życiu prywatnym, jak i podczas pracy z moimi klientkami i myślę, że też go docenisz za to, że jest prosty, łatwy i bardzo dostępny. Jeżeli jeszcze się nie znamy, to ja nazywam się Nicole Radomska i wspieram kobiety, które chcą w końcu usłyszeć swoje ciało, bo mają przeczucie, że chce im powiedzieć coś ważnego, wiedzą, że ta wiadomość płynie z ich nawracających dolegliwości na poziomie ciała, na poziomie umysłu i chcą w końcu się wyzwolić z tego błędnego koła. Pomagam im w tym dzięki odbudowie świadomej relacji z ciałem, poprzez ajurwedę, poprzez psychosomatykę i inne metody, które dopasowuję do ich potrzeb, tak żeby mogły stworzyć styl życia i styl bycia, który je wspiera na każdym poziomie. To współczesne podejście do odczytywania sygnałów z ciała jest takie mocno osadzone w tak zwanym szkiełku i oku. Popatrz, że często nawet to nazewnictwo, które się stosuje, mikroskładniki, makroskładniki, kalorie, deficyt, nadmiar, różne nazwy jednostek chorobowych, to wszystko z jednej strony jest dosyć enigmatyczne dla przeciętnej Kowalskiej, która mierzy się z tym tematem, zwłaszcza jak na przykład słyszy od lekarza prowadzącego różne informacje na temat swojego zdrowia. No i jak tutaj w ogóle się w tym wszystkim odnaleźć? Dla mnie takim fundamentem jest podejście ajurwedyjskie, które mówi o tym, że język ciała to język czucia. Te wszystkie kategorie, te wszystkie sposoby rozkminiania ciała, o których Ci przed chwilką wspomniałam, są mocno z poziomu głowy. I to wcale nie znaczy, że one są jakieś niewłaściwe, ale to znaczy, w moim mniemaniu oczywiście, że mogą być czasami niepełne i że żeby odnaleźć ten właściwy kierunek, to dobrze jest je połączyć z nauką czucia, z nauką obserwowania swojego ciała i jego reakcji bardziej na takim pierwotnym poziomie. Co to dokładnie znaczy? Język czucia to język, który bardziej czujesz niż wiesz, czyli język, który mówi o tym, że coś jest ciepłe, coś jest zimne, coś jest mokre, coś jest suche, coś jest w ruchu, coś jest powolne, coś jest napięte, coś jest rozluźnione. Czujesz to?
<laughs> To jest ten sposób, w jaki komunikuje się z Tobą Twoje ciało na co dzień. Właśnie tymi sygnałami, które Ty odbierasz poprzez czucie ich, a nie poprzez zastanawianie się, analizowanie, racjonalizowanie czy rozkminianie właśnie takie mocno intelektualne. Emocje to też jest sposób, w jaki Twoje ciało się z Tobą komunikuje. Popatrz, emocji nie jesteś w stanie wywnioskować, emocje też jesteś w stanie tylko i wyłącznie poczuć. Poczuć złość, poczuć smutek, poczuć radość, ekscytację. To wszystko jest osadzone bardzo mocno w ciele. Ciało komunikuje się też bólem, dyskomfortem, napięciem, różnymi takimi też mało przyjemnymi doznaniami, które jakby są na jednym biegunie, przeciwstawnym do tego, gdzie znajdują się te doznania przyjemne, takie jak miękkość, takie jak rozluźnienie, elastyczność, poczucie ugruntowania, uziemienia. To są takie trochę dwa bieguny, które są przeciwstawne. I one też są bardzo ważnymi sygnałami dotyczącymi tego, czego potrzebujesz, żeby wzrastać, żeby wracać do pełni swojej równowagi. No okej, to jeżeli ten język jest taki prosty, jest taki, wiesz, bardzo namacalny, bardzo czuciowy, to w czym właściwie tkwi problem? W sumie podążając za tymi wskazówkami, łatwo jest wywnioskować, że jeżeli w ciele pojawia się zimno, to potrzebuję czegoś, co będzie mnie rozgrzewało, czy jeżeli w ciele pojawia się napięcie, to potrzebuję czegoś, co pomoże mi rozluźnić ciało. Pierwsza rzecz, której tutaj potrzebujemy, to w ogóle zdobyć wiedzę o tym, jak obsługiwać nasze ciało. Stworzyć taką instrukcję obsługi, która w sumie jest dołączona do większości skomplikowanych urządzeń, ale do najbardziej skomplikowanego urządzenia, jakie istnieje w ogóle na tej ziemi, czyli do naszego organizmu, nie jest dołączona żadna instrukcja. I czasami jest tak, że nasi rodzice byli na tyle samoświadomi, że byli w stanie nam chociaż część tej instrukcji przekazać, ale jeżeli jednak tacy nie byli lub jeżeli nie miałaś z nimi bliższej relacji lub w ogóle byli zbudowani zupełnie inaczej niż ty, zarówno na poziomie ciała, jak i na poziomie umysłu i intelektu, to nie byli w stanie ci nawet przekazać tej instrukcji i to twoim zadaniem jest to, żeby ją odkryć i żeby zrozumieć, jak działa twoje ciało, czego potrzebuje, czego potrzebuje też twój umysł i czego potrzebują twoje emocje. No i widzisz, teraz jest tak, że nie do końca mamy problem z dostępem do wiedzy, bo w momencie, kiedy pojawił się internet, ten dostęp do wiedzy jest naprawdę nieograniczony.
Ale ta nieograniczoność zaczyna nas gubić, bo tych sposobów patrzenia na ciało, na to, jak funkcjonują nasze organizmy, jest tak dużo, że naprawdę bardzo łatwo się w tym po prostu pogubić. I tutaj wchodzimy na taki bardzo ważny temat, który nie jest aż tak oczywisty, gdy mówimy o słuchaniu ciała, mianowicie o tym, żeby nauczyć się zaufania do ciała. To jest taki gruby temat, któremu myślę, że poświęcę osobne nagranie w ogóle na tym kanale, ale popatrz, jak masz wiedzieć, co jest dla ciebie dobre, jeżeli nie ufasz temu, co przychodzi z ciała. Jeżeli prędzej zaufasz jakiemuś specjaliście, czy jakiejś książce, czy jakiemuś kursowi, niż samej sobie i twojej wewnętrznej intuicji, i twojej wewnętrznej mądrości. Bardzo ciężko będzie ci odfiltrować z tej, z tego ogromu wiedzy tą wiedzę, która jest potrzebna akurat tobie. I jasne, na początku przydaje się ktoś, kto będzie twoim przewodnikiem, kto po prostu chwyci cię za rękę i przeprowadzi cię przez te meandry wiedzy i pomoże ci wyselekcjonować pewne rzeczy, które są stricte dla ciebie. To jest też część mojej pracy na co dzień z moimi klientkami, ale jednoczesne budowanie tego zaufania do samej siebie, do tego, co przychodzi z ciała, jest niesamowicie ważne, żebyś mogła docelowo odzyskiwać tą wewnętrzną wolność i niezależność od kogokolwiek i czegokolwiek w przyszłości. Tak, żebyś nie musiała się po prostu nikogo w przyszłości pytać, co jest dla ciebie dobre, a co nie, czego potrzebujesz, a czego już masz za dużo. Oprócz tego, że zazwyczaj brakuje nam wiedzy odnośnie sposobów takich, które możemy dopasować stricte do nas samych, ja dostrzegam bardzo często u moich klientek jeszcze jeden poważny problem. I tym problemem jest to, że zazwyczaj nie słuchamy naszego ciała, a jeżeli już zaczynamy go słuchać, to nadal go nie słyszymy. No bo popatrz, większość z nas wie, że dobrze jest pić wystarczającą ilość wody, że dobrze jest znaleźć każdego dnia czas na odpoczynek, że ważny jest niezwykle ruch i to, żeby nasze ciało ruszało się każdego dnia i to najlepiej na różne sposoby, że ważne jest to, co jesz i to, jak jesz, że bardzo ważna jest wystarczająca ilość snu, że niezwykle istotne jest to, żeby mieć kontakt ze swoimi emocjami i umiejętność tego, żeby z nimi pracować. No ale ile z nas za tym podąża? Bardzo często jest tak, że moje klientki mają mocno zbudowaną już taką samoświadomość i wiedzę na temat różnych sposobów pomagania sobie, ale nie przechodzą do działania, utykają w tym słuchaniu Gdy już wiedzą, na co zwracać uwagę, ale nadal nie robią tego kroku naprzód. Bo popatrz, jak pomyślisz sobie o tym, że spotykasz jakąś nową, totalnie obcą ci do tej pory osobę, żebyś rzeczywiście weszła z nią w dialog i usłyszała to, co chce powiedzieć, potrzebujesz zbudować z nią pewnego rodzaju relację. Relację opartą na zaufaniu, relację opartą na uważności, na akceptacji też tego, jaką ta osoba jest, bez chęci zmieniania jej. Po prostu słuchasz tego, co chce ci powiedzieć, bez oceniania, bez warunkowania tego, wchodzenia w jakieś takie wewnętrzne dyskusje, czy się z tym zgadzasz, czy się z tym nie zgadzasz, czy to jest okej, czy to nie jest okej. Jeżeli ten mechanizm słuchania i budowania relacji przełożysz na własne ciało, to pomyśl, czy to jest coś, co już masz z nim zbudowane. Czy jesteś gotowa i otwarta na to, żeby przyjąć je takim, jakie jest, żeby nie negocjować ze sygnałami, które ci wysyła i nie mówić na przykład, okej, czuję to zmęczenie, ale mam cztery jeszcze inne rzeczy do zrobienia i teraz nie mogę sobie na nie pozwolić, więc sięgnę sobie po kawkę, zamiast zrobić chwilę przerwy. Ciekawa jestem, jak ty na to patrzysz i jak to wygląda w twoim życiu. Podziel się tym ze mną w komentarzu, jeżeli masz na to ochotę i daj mi znać, jakie najczęściej sygnały wysyła twoje ciało i jak do ciebie mówi.